Jest okej? W takim razie dobry wieczór. Witamy Państwa na konferencji prasowej po meczu trzydziestej trzeciej kolejki Betclic trzeciej ligi, w którym G K S Wikielec zmierzył się z zespołem G K S-u Bełchatów. Rezultat tego meczu to dwa do jednego dla drużyny z Bełchatowa, a na konferencji są z nami trener drużyny gości, pan Patryk Rachwał. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór, witam.
A także szkoleniowiec zespołu gospodarzy, pan Wojciech Tarnowski. Dobry wieczór. Jako pierwszego komentarz do dzisiejszego meczu poprosimy trenera drużyny gości. Prosimy, trenerze.
Wiedzieliśmy, na jak ciężki teren przyjeżdżamy, jak gatunkowo ważny był dla obydwu drużyn ten mecz. W tym sezonie ligowa tabela pokazuje, że będąc na ósmym lub dziewiątym miejscu nie jesteś pewien utrzymania w lidze. I jechaliśmy z takim nastawieniem. Ktoś mówił, że nam może wystarczyć punkt. Przyjechaliśmy tutaj od samego początku, zakładaliśmy sobie, że tutaj musimy wyjść po pełną pulę i też się mm, tak wydarzyło. Na pewno bardzo, bardzo dobra pierwsza połowa, strzelony, strzelony gol, druga, druga połowa, prowadzenie dwa zero i był taki moment, gdzie mogliśmy zamknąć mecz na trzy i myślę, że tu już by było spokojnie. Natomiast tutaj G K S Wikielec zda-, zdawaliśmy sobie sprawę, że łatwo, łatwo nie odda tutaj <clears throat> pola i no postawił się, strzelił gola, miał jeszcze sytuację, zdawaliśmy sobie sprawę, jak, jak ten zespół jest groźny przy stałych fragmentach. Niestety nie ustrzegliśmy się błędu, później gdzieś nerwowa końcówka, jeszcze gramy w dziesiątkę, ale najważniejsze, że kończy się tutaj zdobyczą trzech punktów. Ja z tej strony bardzo chciałbym podziękować i pogratulować zespołowi, który wytrzymał ciśnienie, przyjechał jak po swoje i z tego jestem bardzo dumny. Ja tutaj chciałbym życzyć trenerowi i drużynie G K S-u, żeby walczyli do samego końca, bo ma ta drużyna charakter i życzę wszystkiego dobrego trenerze i powodzenia w następnym meczu.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Teraz o podsumowanie dzisiejszego spotkania poprosimy trenera drużyny gospodarzy, pana Wojciecha Tarnowskiego. Prosimy, trenerze.
No, gratuluję trenerowi i drużynie yy, wygranej i, i utrzymania yy, w lidze. Myślę, że w porównaniu z poprzednim meczem ze Świtem drużyna z Bełchatowa zagrała dzisiaj naprawdę no, o kilkaset procent lepsze spotkanie i, I, i od początku próbowała nas zdominować. No też ta bramka trochę ten mecz ustawiła. My do, do momentu straty bramki też mieliśmy kilka dobrych sytuacji, żeby otworzyć wynik. Tak się nie stało. Tracimy kolejną bramkę po stałym fragmencie gry, po rzucie rożnym. E, próbujemy się odbić, chcieliśmy wyrównać do, do przerwy. Mieliśmy ku temu kilka dogodnych możliwości. Niestety się nie udało. E, druga połowa, no to też bardzo szybko stracona bramka, e, która no nie zmroziła nas na szczęście, bo e, gdzieś tam próbowaliśmy ten wynik odwrócić. E, udało się strzelić bramkę kontaktową po stałym fragmencie gry, e, ale mimo tego, że mieliśmy jeszcze kilka możliwości do tego, żeby wyrównać, bo uważam, że z przebiegu meczu zasłużyliśmy na to, żeby dzisiaj przynajmniej nie przegrać. No i ta ostatnia sytuacja, gdzie według naszej opinii nasz zawodnik Augusto był ewidentnie faulowany w polu karnym, ściągany do parteru w czystej pozycji. No nie mówię, że padłaby z tego bramka, ale znając możliwości naszego zawodnika, byłoby to wielce prawdopodobne. Tak, jesteśmy w takiej sytuacji, jak jesteśmy, ale będziemy robili wszystko, co w naszej mocy, żeby wygrać mecz w Mławie. Mamy jeszcze po drodze finał Wojewódzkiego Pucharu Polski w środę w Ostródzie. E, więc czeka nas jeszcze, czekają nas dwa finały. Dzisiejszy przegraliśmy, ale być może, że splot wydarzeń w tej lidze i w lidze wyżej może doprowadzić do tego, że, że uda nam się w trzeciej lidze utrzymać, bo uważam, że ta drużyna na to zasługuje. Jeszcze raz gratuluję trenerze i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Czy mamy jakieś pytania? Żadnych pytań nie ma, zatem dziękujemy trenerom za udział w pomeczowej.